Tere, ma olen Krzysztof Małek, Sileeslane. Dzisiaj krótszy wstęp, bo będzie troszkę o pytaniach. O pytaniach co, mis, kto, kes albo czy, kas. E, pytania bardzo proste, e, można powiedzieć wręcz polskie troszkę, bo pytanie, co to jest? What is it? Was ist das? Что это? To pytanie mis see on, czyli dokładnie co to jest. Podobnie pytanie kto, kto to jest. Who is that? Wer ist das? E, kto это? Kes see on? Z pytaniem czy jest ciut, ciut trudniej, ale to za chwilę. No i no jak zadajemy pytanie w języku estońskim, te podstawowe pytania, to tak jak to przed chwilą zrobiłem. Mis see on? See on suur ma, maja. See on suur maja. To jest jej dom, jego dom. Mis see on? See on raha. Co to jest? To są pieniądze. Mis see on? See on õpik. To jest podręcznik. Mis see on? See on pastakas. To jest długopis. Z pytaniami o osoby jest trudniej, ponieważ nie pokażę. Chociaż kes see on? See on õpetaja, to to jest, to jest nauczyciel, czyli na przykład ja. Kes see on? See on inimene. Kto to jest? To jest człowiek. Troszkę ecce homo. Biblijne to jest oto człowiek, to jest człowiek. Kes see on? See on arst. To jest lekarz. No tak nomen omen, lekarz po estońsku arst jest podobny do niemieckiego die Arzt. Więc podejrzewam, jakieś konotacje tutaj historyczno-językowe się pojawiają. Natomiast z językiem, z pytaniem, przepraszam, czy jest ciut trudniej, ponieważ jest troszkę nieintuicyjne, ponieważ po polsku zapytamy, ty czytasz? Po estońsku zapytamy, kas sa loed?
Kas sa loed? Czy ty czytasz? Po polsku też zadamy pytanie, ona zna język rosyjski? Możemy za- zadać pytanie, czy ona zna język rosyjski, ale zazwyczaj w mowie potocznej już upraszczamy sobie i pytamy się, ona zna język rosyjski? Natomiast po estońsku będzie to kas ta oskab vene keelt. Czy ona zna język rosyjski? Oczywiście to może być y, każdy inny. Kas ta oskab inglise keelt? Czy ona zna język angielski? E, Jest e, pytanie takie skierowane do nas, o na przykład dla studentów obecnie, czy uczniów. Czy my piszemy? W sensie teraz na przykład na, na zajęciach. Kas me kirjutame? Kas me kirjutame? Czy my piszemy? Albo też, czy on mówi po rosyjsku, to będzie kas ta räägib vene keelt. Kas ta räägib vene keelt? Kas ta räägib vene keelt? I to myślę, że na ty tyle na dzisiaj. Tu już się pojawiają bardzo proste zdania, już nie dwuskładnikowe, czyli osoba, czasownik, już nawet nie trzyskładnikowe, bo już na przykład to jest, to jest jej dom, see, see on suur maja, już czteroskładnikowe, czyli zaczynamy powoli już budować takie proste zdania, też bardziej złożone <laughs> dialogi niż, nie, niż te na początku. No i tutaj należy tylko pamiętać, że to kas, czyli czy, pojawia się. I w pytaniach, co to jest, kto to jest, zawsze odpowiadamy: to jest. Pewnie w mowie potocznej może się gdzieś to jakoś tam skrócić, ale na chwilę obecną jest to pełna odpowiedź, to jest see on. See on. To wszystko. Dziękuję. Tervist.